Pewnie większość z Was zaraz po filiżance kawy albo jakiejś potrawie z dużą ilością cebuli sięga po gumę do żucia. Robiłem to samo. Zawsze lubiłem gumę, ale nigdy nie sądziłem, że będę żuł ją codziennie przez miesiąc. Wszystko zaczęło się od przeczytania artykułu o korzyściach zdrowotnych wynikających z żucia gumy. Pomaga zrzucić wagę i spalić więcej kalorii? Dobra, ostatnio przybyło mi trochę kilogramów. Chroni zęby? Naprawdę? Zawsze myślałem, że powoduje ubytki, ale w porządku, zobaczymy. Poprawia pamięć? Świetnie, bo z dnia na dzień coraz bardziej zmieniam się w rybkę Dory z bajki Gdzie jest Nemo. Pomyślałem, że jedna paczka gumy dziennie w zupełności wystarczy i w ten sposób zaczął się mój dziwny eksperyment. Pierwsze 3 dni były przyjemne. Cały czas żułem kawałek gumy, no może z wyjątkiem przerw na jedzenie i spanie. Muszę jednak przyznać, że początkowo moja szczęka niezbyt dobrze zareagowała na to wyzwanie. W czwartym dniu zaczęła mnie trochę boleć od nadmiernego żucia, ale następnego dnia wszystko wróciło do normy. Kilka kolejnych dni również minęło gładko. Jedynym zauważalnym problemem było zwiększone pragnienie. To chyba przez cukier i sztuczne substancje słodzące w gumie, ale nie narzekałem. Ostatecznie zacząłem pić około 8 szklanek wody dziennie. Lekarz z pewnością byłby ze mnie dumny. Przez kolejne 10 dni żucie gumy stało się moją drugą naturą. Zupełnie się nad tym nie zastanawiałem, a początkowy bunt ze strony mojej szczęki całkowicie wygasł. Ale teraz pojawił się inny problem. Wzdęcia. Po krótkim rozeznaniu odkryłem, że winne temu są sztuczne słodziki. Podobno nie wchłaniają się one zbyt dobrze w jelicie cienkim. W dodatku podczas żucia gumy połykamy bardzo dużo powietrza. Na szczęście po 2-3 dniach wzdęcia minęły. Jeśli chodzi o pozytywy, to zacząłem dostrzegać niewielki spadek wagi. Cóż, kiedy cały czas żuje się gumę, to nie ma czasu na niezdrowe przekąski, prawda? Nawet nie ma się na nie ochoty, więc wystrzeganie się śmieciowego jedzenia było łatwe. W końcu nadeszło 10 ostatnich dni mojego eksperymentu. Sami doskonale wiecie, jak twarda jest guma na samym początku, gdy wkładamy ją do ust. Moja szczęka przyzwyczaiła się i w ogóle tego nie czułem. Ale szczerze mówiąc, do tego czasu miałem już przesyt tych wszystkich gum. Wyzwanie przestało być zabawne i stało się nudną rutyną, ale poza tym czułem się całkiem nieźle. Największym zaskoczeniem były dla mnie komplementy, które zacząłem otrzymywać pod koniec eksperymentu. Dotyczyły wyglądu mojej szczęki. Nigdy nie była to moja mocna strona, a teraz jest wręcz odwrotnie. Spojrzałem na swoje zdjęcia z czasów sprzed wyzwania i po nim rzeczywiście widziałem różnicę. W zaledwie miesiąc linia żuchwy wzmocniła się i stała się lepiej zarysowana. Będę szczery, to sprawiło, że zacząłem się zastanawiać, czy warto kontynuować eksperyment. Ostatecznie zdecydowałem, że na razie wystarczy. Pewnie chcecie usłyszeć moje końcowe wnioski. Niech pomyślę. Zacznę od pozytywów.
Naturalnie wyrzeźbiona linia szczęki. Podoba mi się, jak teraz wygląda. Częste żucie to znakomity trening dla mięśni żuchwy. I proszę, wyglądam jak Henry Cavill. No dobra, może niezupełnie. Zrzucenie kilku kilogramów było pożądanym efektem. Może moja waga nie zmieniła się drastycznie, ale na tyle odpowiednio, że poczułem się lepiej w swoim ciele. Żucie gumy oszukuje mózg, który myśli, że coś jemy, dlatego rzadziej odczuwamy głód. Na lepsze samopoczucie wpłynął też brak przekąsek. Pamiętacie, jak wspominałem o tym, że żucie gumy poprawia pamięć? Podobno stymuluje pracę mózgu i myślę, że rzeczywiście jest w tym trochę prawdy. Zauważyłem u siebie zwiększoną koncentrację w pracy i nie musiałem tak często polegać na przygotowanych wcześniej listach z wypisanymi sprawami do załatwienia. Dostrzegłem również niższy poziom stresu. Należę do osób, które się zamartwiają, więc naprawdę byłem bardzo zaskoczony, gdy uświadomiłem sobie, że w ciągu tego miesiąca stałem się znacznie bardziej wyluzowany. Wydaje mi się, że odruch żucia koi nerwy i uwalnia stres. Niezły trik. Oczywiście dużym plusem jest niezmiennie świeży oddech. Nie żułem tylko gumy miętowej, ale również owocowy smak zapewniał przyjemny zapach z ust. Trochę dziwne spostrzeżenie, ale chyba w końcu o to chodzi w żuciu gumy, prawda? Niestety nie było aż tak idealnie. Jest też kilka negatywnych aspektów eksperymentu. Wzdęcia rzeczywiście dość szybko ustąpiły, ale trzeba to wziąć pod uwagę, gdy chcecie zacząć żuć więcej gumy. Pragnienie zmniejszyło się nieznacznie, gdy zastąpiłem gumy o smaku arbuzowym i truskawkowym miętowymi, ale nadal piłem dużo więcej wody niż normalnie. Sami zdecydujcie, czy jest to dla was pozytywna czy negatywna kwestia. Na koniec jeszcze jedna ważna sprawa. Bóle głowy. W trakcie doświadczenia dopadły mnie na poważnie kilka razy i wiem, że musiało to być spowodowane żuciem gumy, bo nigdy nie miewałem podobnych problemów. Kiedyś też widziałem w sieci artykuł ukazujący taką zależność, więc nie miałem żadnych wątpliwości, skąd wzięły się moje bóle. Ale skutki, które wymieniłem, dotyczą akurat mojej osoby. Jest jeszcze mnóstwo różnych badań, według których żucie stymuluje wydzielanie śliny, co zasadniczo wypłukuje kwasy wytwarzane przez bakterie. Dzięki temu zęby są mocniejsze i mniej podatne na próchnicę. Niektóre gumy zawierają również kompleks o nazwie CPP-ACP. Wzmacnia on szkliwo i zapewnia zębom dodatkową ochronę. Ponadto na rynku dostępnych jest wiele gum zatwierdzonych przez dentystów. Nadal jednak powinniście uważać, jeśli chcecie podjąć się takiego wyzwania. Surfując po internecie natknąłem się na informację, że pewna kobieta z Liverpoolu musiała poddać się operacji szczęki po tym, jak żuła gumę przez około 7 godzin dziennie. Jej mięśnie żuchwy ponoć się zużyły i nie mogła otworzyć ust szerzej niż na 2,5 cm.
Dobrze, to ile gumy dziennie można w takim razie żuć? Lekarze twierdzą, że nie powinniśmy tego robić, jeśli nie mamy ważnego powodu. Najlepiej żuć gumę po posiłkach. Ma to związek z oczyszczaniem zębów i zwiększoną produkcją śliny, która poprawia trawienie. Pamiętajcie też, że wszystkie korzyści gwarantują tylko gumy bez cukru. Jeśli o mnie chodzi, to obecnie staram się żuć gumę 3 razy dziennie. Po śniadaniu, lunchu i kolacji. Oczywiście po filiżance kawy też się zdarza. Mam lepszy apetyt, hollywoodzka szczęka nadal robi wrażenie i cieszę się, że podjąłem to wyzwanie. A wy? W jaki najbardziej ekscytujący eksperyment się zaangażowaliście? Dajcie znać w komentarzach poniżej. Koniecznie polubcie ten filmik i udostępnijcie go znajomym. Zasubskrybujcie nasz kanał i pozostańcie po jasnej stronie życia.